Suddenly piece yourself back together now. Now, what's your vision?
Ibisz przyparł Hankę Lis do muru. Zapyta wprost o rozstanie z Tomkiem. Ale mu odpowiedziała. Hanna Lis, czterdzieści siedem lat. W show Ibisza rozliczyła się z przeszłości. O rozstaniu Hanny i Tomasza Lisów media bulwarowe huczą od kilku miesięcy. Sami zainteresowani postanowili nie komentować całego zamieszania, co jest chyba wystarczającym dowodem, kreska e ich map kreska ectwo to ju kreska przeszło. Lisica postanowi teraz skupi się na karierze. Z pomoc przyszła Nina Terentiew, która dała jej nowy program w Polsat Cafe. W ramach promocji Hanna pojawi się w programie Wiecznie Młodego Krzysia Ibisza Demakija kreska. Prezenter przeprowadzi z nimi rozmowę o kreska życiu. Nie zabrakło jednak nieco bardziej kabopotliwych pytań. Zaczęło się od pytania o jej pierwsze map kreska ectwo z Robertem Smoktunowiczem. Dziennikarka miała wówczas zaledwie dziewiętnaście lat. To by głupota, zawczenie, oceni surowo Hanka. To oczywiście by tylko pretekst, by zapyta o map kreska ectwo z Lisem. Dziennikarka nie chciała zbyt wiele powiedzieć, te bumacz cesi ochron prywatności. Nie mógłby pewnie o to nie zapyta, a ja nie mógł na to odpowiedzieć. Musz mieć co dla siebie, a to dla siebie to jest moje kreska życie prywatne, moje wspomnienia, moje wybory. Niektóre trudne, inne łatwiejsze, lawirowa Hanka. Ale czy by było warto? Czy ty sobie odpowiedziała na to pytanie? Dopytywa Ibisz. Sobie tak, odparła krótko Lisica. Na koniec Ibisz postanowi psi wprosi do Hanny, która pochwali Basi, kreska e uwielbia goci i prowadzi dom otwarty. Masz jaki nowy adres, na który mokwa? Zapyta Krzysiek, nawizuj do plotek, kreska e Lisica wyprowadzi Basi od Tomka. Mam fajny adres, odparła Hanka, potwierdzaj ce wyprowadzk.